Cześć, dzień dobry. Jestem tutaj dzisiaj razem z Weroniką, ja mam na imię Julia. Jesteśmy w tym momencie w bibliotece w Pobiedziskach w oddziale dla dzieci, żeby opowiedzieć Wam o naszej pasji, którą jest łucznictwo. My obie należymy do klubu Leśnik, który ma swoją lokalizację w Poznaniu, ale dzięki temu, że w Pobiedziskach została założona specjalna sekcja, możemy trenować u siebie na miejscu, mamy blisko, nie musimy nigdzie daleko jeździć. Pierwszym pytaniem, które się nasuwa, gdy myślimy o jakimkolwiek sporcie, zwłaszcza dla osób, które zwykle nie trenują, to czy trzeba mieć dobrą kondycję? Oczywiście jakąś trzeba, ale łucznictwo nie wymaga żadnej zaawansowanej sprawności fizycznej. Jeśli chodzi o strój, również nic specjalnego, wystarczy podstawowy strój sportowy. Jeśli strzelamy na zewnątrz, wygodne buty na płaskiej podeszwie, a jeżeli strzelamy na hali, obuwie sportowe na halę.
Każdy klub oferuje sprzęt dla osób, które zaczynają swoją historię z łucznictwem za darmo w pewnym sensie. Tak naprawdę trzeba zapłacić około 50-70 zł za kurs i można w ten sposób zacząć swoją przygodę.
Wiemy już, jakie są podstawowe rzeczy, których potrzebujemy, by zacząć. Teraz powiem, gdzie można zacząć. Większość klubów sportowych łuczniczych, właśnie tak jak powiedziała wcześniej koleżanka, oferuje rozpoczęcie za darmo. Najbliżej mamy kluby w Poznaniu oraz sekcję w Pobiedziskach Poznańskiego Klubu Leśnik.
Z ceną łuków jest jak z samochodami. Łuk może kosztować 500 zł, jak i również 30 tysięcy. Łuki, którymi posługuje się polska kadra narodowa, kosztuje około 15-16 tysięcy złotych. Jak wcześniej wspominałam, cena łuku olimpijskiego jest bardzo różna. Ten, który trzymam akurat, cena kosztuje około 3000 złotych. Waży między 2 a 2700, między 2000 a 2700 gramów. Składa się z celownika, stabilizacji i głównej części, która jest majdanem, ramionami i cięciwą.
Teraz zaprezentuję łuki prostsze niż łuk olimpijski, który często jest żartobliwie nazywany łuk kosmiczny. Nieraz spotkałyśmy się z takim określeniem. To jest snake tak zwany, niektórzy u nas nazywają go sneakersem. Ma on 18 funtów, bardzo łatwo go naciągnąć i na nim właśnie zaczynają nasi początkujący łucznicy. To jest łuk nazywany dianką, jest on drewniany, również zbudowany z majdanu, ramion i cięciwy, tak samo jak olimpijski.
Ma on 26 funtów, jest go już naciągnąć trochę trudniej niż naszego Snake'a. Dostają go również osoby początkujące, ale już po jakimś wstępie, po kilkunastu, kilkudziesięciu treningach pierwszych. Jest on również używany do łucznictwa tradycyjnego.
Cena strzał zaczyna się od 10 do nawet 200-250 zł za sztukę. Osoby, które zaczynają swoją przygodę, strzelają z takich, czyli aluminiowych, która składa się z promienia, który jest wykonany z stopy aluminium, grotu i silikonowych lotek oraz nasadki. Łucznicy tradycyjni strzelają z strzał wykonanych ręcznie. Ich składnikami głównie jest drewno, kuty metal ręcznie i naturalne pióra, głównie indycze. Strzały, którymi się posługują zawodowi już łucznicy, są wykonane precyzyjnie z karbonu, czyli jakby rodzaju węgla, plastikowych lotek lub silikonowych, tak jak osoby początkujące, plastikowej nasadki i grotu. Cena takiej strzały wynosi około 30-35 zł.
Mamy dzisiaj ze sobą kilka tarcz, które chciałyśmy Wam pokazać. Strzelają do nich nasi zawodnicy na zawodach halowych z 18 metrów. Tutaj mamy tarczę młodzików, czyli jednych z najmłodszych zawodników. Ma ona 60 cm. Tutaj mamy tarczę, do której strzelają juniorzy młodsi, również z 18 metrów. Ona ma 40 cm. A to najmniejsza tarcza, do jakiej zdarza nam się strzelać. Jest to tarcza potrójna. Należy podczas zawodów trafić w środek każdego okręgu. Najlepiej w środek oczywiście. Każdy z nich ma 20 cm. Mamy tu też ze sobą sprzęt, który zazwyczaj mieści się w naszych torbach w kołczanie. Przede wszystkim korzystamy z napinaczy, czyli długich linek, których końce zakłada się na ramiona łuku, żeby były pomocne w napięciu cięciwy. Jeśli robi to jedna osoba, ponieważ bardzo często zdarza się, że przy już mocniejszych łukach, takich jak właśnie olimpijskie, musi nam po prostu ktoś pomóc, żeby nagiąć ramiona, żeby cięciwę dało się założyć, ponieważ łuk zmieniamy w postaci takiej, jak widzimy, że mamy napięty, w postać transportową, wtedy cięciwa jest po prostu z niego zdjęta, żeby się nie niszczyła. Mamy tutaj również plastron, część ubioru łucznika, ale oczywiście na początku nie jest on niezbędny. Zakładamy go w ten sposób I zapinamy. Pomaga nam on przytrzymać ubranie, jeżeli jest luźniejsze, wtedy cięciwa nam o nie po prostu nie zahacza, przez to nie zmienia to lotu strzały. W podstawowym wyposażeniu łucznika znajdują się również skórki. Zakładamy je, żeby palce nie raniły o cięciwę, ponieważ po kilku naciągnięciach naprawdę bolą. Jeśli strzelamy na łuku większym, olimpijskim, już nie takim snake'u, jak wcześniej pokazywałam, wymagane są również smyczki. Jedna z nich jest nadgarstkowa. Zakładamy ją w ten sposób na nadgarstek i przypinamy rękę do łuku, żeby podczas strzału można było go puścić. Łuk wtedy leci swobodnie w dół i nie spada na ziemię. Druga smyczka, o której mówiłam, to jest zwykła smyczka na palce. Jest ona zrobiona, jak widać, ze sznurowadła, także jeżeli łucznik zgubi, zapomni smyczki, wystarczy wyjąć sznurowadło z buta i mamy sprawę załatwioną. A więc tak wygląda podstawowy kołczan, którym posługują się nasi zawodnicy. Większość z nich ma właśnie takie kołczany. Ma on miejsce na długopis, ponieważ nierzadko zdarza się, że zapisujemy nasze wyniki, liczbę strzał, a do liczby strzał służy nam głównie takie oto klikadełko. Po każdej wystrzelonej serii, w zależności czy strzelamy po 6 czy po 3 strzały, klikamy odpowiednią ilość i na koniec treningu wiemy, ile strzał udało nam się tym razem wystrzelić. Ogólnie na treningu zazwyczaj wymagane jest od nas, żeby wystrzelić 120 strzał i 30 rozgrzewkowych, 120 na odległości. Tutaj w kołczanie mam kieszonkę, w której znajduje się taka oto miarka. Służy ona do tego, aby zmierzyć odległość cięciwy od Majdanu, ponieważ każda drobna zmiana w takim układzie powoduje zmianę lotu strzały. Dalej w kołczanie mamy miejsce, w którym wkłada się strzały. W ten oto sposób mamy 3 tubki, żeby można je posegregować w zależności od tego, których używamy. Tutaj mamy miejsce, w którym ja zazwyczaj trzymam pudełko na kluczyki, których również przy naszym sprzęcie jest całkiem sporo. A tutaj mam notesik, w którym zapisuję, ile właśnie strzał wystrzeliłam danego dnia, danego miesiąca. Potem mogę sobie to wszystko podsumować, zobaczyć, jak mi idzie.
Każdy zawodnik zazwyczaj ma torbę, w której mieści swój sprzęt. Mam akurat taką. W środku mamy miejsce na nasz cały łuk, strzały, stabilizację i takie rzeczy jak ochraniacze, plastron, cięciwa czy nawet imadło.
Moja przygoda z łucznictwem zaczęła się dość nietypowo, ponieważ od dziecka <laughs> pamiętam, zawsze bardzo, bardzo chciałam strzelać, ale ciężko mi było znaleźć jakiś klub, nie wiedziałam w ogóle, jak to zorganizować, w jaki sposób. Gdy byłam w pierwszej klasie liceum, Dowiedziałam się o kursach, ale oczywiście coś nie poszło, nie poszłam na nie, zapomniałam o tym. Za to już w drugiej klasie wysłałam na nie kuzyna, ponieważ były one w terminie, który totalnie mi nie pasował i po prostu bardzo żałowałam, ale nie mogłam w nich uczestniczyć. Kuzyn poszedł, bardzo mu się spodobało, <laughs> ciągle właśnie opowiadał o tym, jak idzie mu na treningach, jak to wszystko wygląda, więc stwierdziłam, że muszę poprzestawiać swoje plany tak, żeby spróbować i w ten sposób w grudniu zostałam przeszkolona, a od stycznia mogłam już strzelać. Dianka ma 20?
26.
No dobra.